W Żelaźnie w gminie Kłodzko zorganizowany został szesnasty przegląd folklorystyczny zespołów ludowych z listy przebojów Radia Wrocław Lato na Ludowo pod honorowym patronatem wójta gminy Kłodzko Zbigniewa Tura.
To jest jedna ze sztandarowych naszych imprez w gminie. O, o, oprócz dożynek gminnych, Lato na Ludowo to jest jedną z większych imprez organizowanych w gminie Kłodzko. Tutaj już pani Zdzisia pilnuje, żeby o tej imprezie nie zapomnieć. Już pół roku przed organizacją już są pierwsze spotkania i pierwsze ustalenia związane z organizacją tej imprezy. I jak Państwo widzicie, to jest duża impreza, skupia dużo zespołów no i publiczności.
Tradycyjnie wydarzenie rozpoczęło się mszą świętą, następnie barwny korowód przeszedł na stadion koło szkoły.
I jest to wielkie spotkanie rodziny ludowej, kultury ludowej, strojów, piosenki, przytulania, miłości, rozmowy, informacji, zaproszeń. Jest to wielkie spotkanie, na które czekam cały rok. I wreszcie to jest ten dzisiaj dzień.
Miałem styczność z zespołami ludowymi, z kołami gospodyń wiejskich wiele lat mojego życia, wiele takich wydarzeń jak dzisiaj, dlatego jestem ściśle z tym związany i bardzo mi się podobają takie wydarzenia. Wspieramy, wspieramy zdecydowanie choćby koła gospodyń wiejskich, dofinansowania rządowe dla kół gospodyń wiejskich, zwiększona kwota dofinansowania w zależności od ilości członków, ale jak rozmawiam tutaj z paniami z zespołów ludowych, to pojawiają się słuszne sugestie, że warto też powalczyć o to, aby były dofinansowane zespoły ludowe, więc myślę, że to jest kolejne zadanie dla naszego rządu, rządu Zjednoczonej Prawicy, na kolejną kadencję.
Nasz zespół powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, czyli działamy już czterdzieści osiem lat.
To, to niech się spełni. Dziękuję bardzo jeszcze raz za wspieranie, za waszą obecność i za wszystko to najlepsze.
Em, obecna grupa liczy około dwudziestu pięciu osób, taka bardziej stała, ale mamy też grupy osób, które no nie mogą zawsze być na próbach, ale zawsze są wsparciem.
Proszę Państwa, ja mam parę płyt. Tu będę miała po scenie. Proszę Państwa, no i trzeba korzystać z tych niesamowicie smacznych dań przez koła gospodyń przygotowanych.
To jest już dla nas taka poniekąd jakaś tradycja, ponieważ jesteśmy tutaj co roku, jesteśmy bardzo miło przyjęci. E, zawsze prowadzimy poloneza i to zawsze gdzieś zostanie nam w pamięci, to żelazno.
Proszę
Jestem już tu któryś raz z kolei, także myślę, że w co najmniej połowie tych uroczystości wziąłem udział aktywny, czynny, dzisiaj nawet polonez za mną. Wydarzenie świetne, rewelacyjne. Ja zawsze gminę Kłodzko stawiam za wzór, jeżeli chodzi o kultywowanie ludowej tradycji, kultywowanie tradycji ludowych, folklorystycznych, ale tych takich prawdziwych właśnie e, oddolnych. I tutaj jest tego przykład, także dzięki zaangażowaniu wójta, przewodniczącego rady, ale tej dużej rzeszy społeczników, tych, którzy tą tradycję kultywują, rozwijają, szczepią w młodym pokoleniu, możemy się spotkać chociażby dzisiaj.
No, przywiązujemy dużą uwagę do tradycji. Mamy osiemnaście kół gospodyń wiejskich. Podtrzymujemy te tradycje ludowo, ludowe. Staramy się tym zespołom zabezpieczyć Możliwość ćwiczenia, organizowania prób pod nadzorem muzyków, którzy, którzy prowadzą te zespoły.
Ponadto w programie znalazła się kuchnia ludowa kół gospodyń wiejskich, wielkie grillowanie, słodka kawiarenka zespołu Marzenie, plac zabaw dla dzieci oraz ciekawe stoiska artystyczne.